M jak mini browary. Firma minibrowary.pl powstała w 2007 roku. Jej profilem jest produkcja, montaż i uruchamianie mini browarów restauracyjnych i rzemieślniczych. Założycielem firmy jest Andrzej Gałasiewicz, który przez lata stworzył zespół specjalistów z doświadczeniem zawodowym w browarnictwie, z którymi zbudował kilkadziesiąt browarów w całej Polsce.
Początki były takie, że urodziłem się blisko browaru w Elblągu i sobie chodziłem koło tego browaru. No i tata znalazł artykuł w gazecie, że otwierają technikum piwowarskie. No i stwierdził, że pójdę do takiego technikum. Wysłał mnie, udało się dostać. Około 2 lata mnie to średnio interesowało, bo w wieku 14-16 lat człowiek nie wie, co robić, ale po 2 latach okazało się, że jak miałem styczność z produkcją, no przerodziło się to w pasję i z ucznia, powiedzmy, trójkowego stałem się uczniem piątkowym i te technikum skończyłem z wyróżnieniem, już mając pełną, pełną pasję. Pracowałem w Warszawie jako piwowar i ówczesny właściciel browaru wypatrzył mnie, spróbował mojego piwa, no i stwierdził, że robię bardzo dobre piwo i chciał mnie u siebie, a wtedy się zaczynała mniej więcej rewolucja piwna, gdzie piwa pszeniczne i inne wchodziły i podpisałem kontrakt z Piotrkowskim Browarem już jako działalność gospodarcza. Przeprowadziłem się do Piotrkowa, tu się też urodził mój syn, bo żona akurat była w ciąży, więc przewróciliśmy życie, przeprowadziliśmy się do Piotrkowa i nam się tu spodobało, więc stwierdziliśmy, że tutaj będziemy kontynuować swoją firmę i działalność.
Ona powstała w 2008 roku, jak zrealizowałem kontrakt na piwo Cornelius i piwo pszeniczne. I w międzyczasie zacząłem sprowadzać urządzenia z zagranicy, austriackie, niemieckie i kompletować mini browary. Czyli wszystko jeździłem za granicę, przywoziłem, łączyłem, klienci mi to zlecali i przez około 4-5 lat to tak funkcjonowało, ale po 4-5 latach podzieliłem firmę i przekształciliśmy się w firmę produkcyjną. Dołączył do nas Zbyszek i Jasia. Zbyszek był stricte produkcyjny i ruszyła produkcja browarów i już wtedy na pełną skalę. No i do tej chwili wyprodukowaliśmy około 80 browarów w Polsce na około 250. Produkujemy instalacje do restauracji, czyli takie, że waży się piwo na miejscu, sprzedaje klientom. Browary rzemieślnicze, takie małe, gdzie robi się wyjątkowe piwa, rozlewa się w butelki kegi. Produkujemy też bardzo mocno i mocno się rozwinęliśmy w produkcji pasteryzatorów do soków, piwa. No i kierunki są też zagraniczne. Pierwsze jakieś urządzenia do Francji, za nami stoi pasteryzator, który jedzie za moment na Ukrainę. Więc dalszy rozwój browarów, dalsze unowocześnianie naszych urządzeń i podbijanie kierunków zagranicznych. Takie są plany.
Ile osób zatrudniacie?
Zatrudniamy w tej chwili około 14 osób, ale momentami tak naprawdę też pracuje u nas nawet i 50 osób, jeżeli jest jakiś duży kontrakt, ze względu, że jesteśmy firmą inżynieryjną i dużo mocno opartą na wiedzy, więc w momencie, kiedy rusza duży kontrakt, kontraktujemy też spawacze oprócz posiadania swoich i wykonujemy większe kontrakty, więc czasami pracuje nas 15, a czasem 50 osób, nie? Ale jest taka stała załoga, to jest około 15-14 osób. U nas klient zamawia sobie praktycznie, można powiedzieć, kompleksową usługę i tym wygrywamy od konkurencji, że to jest dosyć skomplikowany proces i prawny, i wiedzy, i posiadamy też własne dwa browary w Toruniu i tutaj w Piotrkowie, browar Olbrach, gdzie klient może przyjechać, nauczyć się tego fachu, poznać, więc dlatego też nas klienci wybierają, że jesteśmy kompleksowi. Prowadzimy browary, to jest bardzo, bardzo ważne, ponieważ wszystkie bieżące szanse i zagrożenia jakby jesteśmy w stanie diagnozować i pomagać naszym klientom. Najmniejszy browar to jest powiedzmy 160 litrów, Warzelnia, to jest w Częstochowie i do teraz pracuje. Pub Oslo, a teraz jest browar Częstochowia. A największy w sumie zrobiliśmy tutaj, jeśli chodzi o warzelnię, to który mamy w Piotrkowie, on produkuje około 10 tysięcy hektolitrów piwa i 10 tysięcy hektolitrów napoi. Więc tamten produkuje powiedzmy z 200 hektolitrów, a ten jest 50 razy większy. Średnie browary to jest 1000-2000 hektorocznie. Pierwszym etapem to jest projektowa i warto ją nie za szybko przejść, czyli około miesiąc, półtora na wszystkie pytania sobie odpowiedzieć, jaki browar budujemy, co chcemy i jak to mamy, to tak naprawdę wtedy zamawiamy browar i zaczyna się zjeżdżanie tutaj setek kilogramów blach, które musimy uformować, zwinąć, zagiąć, zacząć wszystkie materiały kompletować i wykonywać zbiorniki, warzelnie, automatykę, elektrykę, urządzenia chłodnicze. I to jest proces taki właśnie około 5 miesięcy, bardzo, bardzo pracochłonny. I później około miesiąca montujemy, miesiąc to są dokumentacje i jak już uwarzyliśmy piwo, to nie jest jak w restauracji, że kuchnia odpalona i możemy smażyć kotletę, tylko piwo uwarzymy i musimy miesiąc czekać, zanim się go napijemy, nie? Więc proces jest dosyć skomplikowany. Taki sprzęt od zamówienia do napicia piwa to jest około 9 miesięcy, czyli 6 miesięcy to jest produkcja urządzeń i 3 miesiące montaż, uruchomienie. Czyli tak jak dziecko mniej więcej 9 miesięcy powstaje browar i średnio to się udaje w 9 miesięcy, ale czasem jest rok, czasem troszkę dłużej. Ale 9 miesięcy realnie, jeżeli ktoś przyjdzie, poprosi o browar, to w 9 miesięcy. Poprzeczka się podnosi, trzeba się cały czas rozwijać, stawiać sobie wyzwania, przekształcać się, dostosowywać się, no i przede wszystkim służyć swoim klientom i pomagać im rozwiązywać problemy. Wtedy oni rzeczywiście przyjdą do nas, dadzą nam zarobić dzięki temu, że my rozwiążemy problemy. Oni zarobią, więc taka symbioza biznesowa spowoduje, że każdy gdzieś tam będzie szedł do przodu, czyli pomagać swoim klientom i dzięki temu oni też nam pomogą. Chcemy się rozwijać, poprawiając nasze mini browary za granica, plus różne rzeczy związane z odzyskami energii i modernizacją z uwagi na rosnące koszty. Też nasze urządzenia i pomysły są wdrażane w różnych zakładach i to jest taka półeczka, która gdzieś tam z boku się bardzo, bardzo rozwija.